Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pan Janek cierpiał na uporczywe bóle głowy. Nie pomagały żadne lekarstwa. Udał się po pomoc do uzdrowiciela.
Ja udałem się do, do Ireneusza Stobieckiego z bólem głowy i z bólem nogi. Po prostu dowiedziałem się od znajomych. No i poszedłem i, i od tego czasu, jak byłem pierwszy raz, głowa po prostu przestała mi w ogóle boleć. Od tego czasu nie mam bólu głowy i noga tak samo. Po prostu mam sto procent lepszą nogę, a głowa to no nie mam bólu od tego czasu. No i jestem bardzo zadowolony i, i muszę podziękować Ireneuszu Stobieckiemu, że, że mi pomógł w tym, bo strasznie cierpiałem na ból głowy. Dwa lata, dwa lata cierpiałem na to. To jest niesamowity ból. Nikomu nie życzę <laughs> tego, jaki to ból jest straszny. No, chodziłem po lekarzach i, i, i powiedzieli, że na to nie ma, nie ma ratunku. Brałem proszki, mi przepisywali takie i takie, i to nic nie pomagało. Tyle, że, że ino byłem i nic nie pomagało w ogóle. To jest na to nie, nie to jest doktor mówi, że nie ma ratunku na to, że, że lekarstwa. No. A jednak, jednak tu było i jest. <laughs> No bo od tego czasu nie czuję bólu głowy, nie mam bólu głowy. No. Także muszę dziękować Ireneuszowi Stobieckiemu i Panu Bogu, że mi, że mi to wszystko tak pomogło.
Niewiarygodne, ale prawdziwe. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.